I pożegnanie z miejscem pracy. Łóżko czyściutkie, wszędzie wysprzątane, odkurzone. Kwiaty są dla nowej zmienniczki. Kuchnia. Lodówka umyta, czyściutka. I łazienka wysprzątana, czyściutka. I witam Was dzisiaj bardzo serdecznie i zapraszam na spacer. Jest coraz ładniejsza pogoda, teraz było kilka pięknych, słonecznych dni. Dzisiaj jest chłodniej, około siedemnastu stopni, ale mimo wszystko jestem na spacerze, robię kroki dalej i zapraszam na świeże powietrze, na spacer. Piękna, piękna przyroda budzi się do życia, a przede wszystkim ten cudny śpiew ptaków. Dzisiaj wieczorem wybieramy się do restauracji na kolację. Tak wygląda mój outfit, makijaż, bluzka z kokardą, kaszmirowy sweterek, dżinsy i beżowy płaszcz, beżowy wełniany płaszcz. A zamiast szalika założyłam nową chustę, nową jedwabną chustę, którą niedawno sobie kupiłam. Dla mnie może być. W restauracji jest bardzo dużo ludzi, bardzo dużo gości. Chcieliśmy pójść do niej dzień wcześniej, ale nie było szans na wolne miejsce. Dopiero zarezerwowaliśmy na następny dzień. I całe szczęście, restaura-, restauracja jest pełna i cieszy się bardzo dużą popularnością ze względu na smaczne jedzonko. Na przystawkę zamówiliśmy pieczarki nadziewane krewetkami w sosie i to wszystko w gorącym, serowym sosie. Coś pysznego, serdecznie polecam. Zastanawiam się, z jakiego sera został zrobiony ten sos serowy, bo chętnie zrobiłabym to danie w domu. Usmażyć pieczarki, kupić krewetki i właśnie ten sos. I czekamy na zamówione danie główne, ponieważ posiłki są przygotowywane bezpośrednio przed podaniem, dlatego czas oczekiwania jest troszeczkę wydłużony.
Guten Appetit!
A?
Bitte schön. So, und noch Parmesan.
Danke. O, carbonara.
Bitte schön, die Dame.
Danke. Moim ulubionym daniem w tej restauracji jest spaghetti carbonara. Nie bardzo potrafię sama robić to spaghetti carbonara, więc chętnie tutaj zamawiam. I jest naprawdę pyszne. I ja próbuję coś dla Was nagrać z tak zwanej ukrytej kamery. A wieczorem powrót do domu. A następnego dnia już jestem w swoim żywiole, czyli w T K Maxie, czyli na zakupach. Tutaj jestem na dziale ręcznikowym. Tutaj przepiękne kubki ze złotą rączką, dosyć duże, pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli sześć euro. Taki tygrysi wzór, prześliczne. Wiem, że takie szklanki też są w tej chwili bardzo modne z tego szkła. Też mi się podobają, ale te tygrysy jednak wygrywają. Tutaj sztućce Rosenthala też bardzo mi się podobają, ale już takie mam. Może do tortu takiej łopatki nie mam. A tutaj takie eleganckie miski firmy Rosenthal.
I malutkie japońskie miseczki za dziesięć euro, cztery sztuki. I kolorowe notesy, notesiki, plenery, gdzie można wpisywać różne wartościowe dla nas rzeczy i słowa. I moje ulubione stoisko ze świecami. Jest dużo nowych świec, świec wiosennych. Tutaj mamy o zapachu cytrynowym, a ja uwielbiam takie świeże, cytrynowe, cytrusowe zapachy. Rzeczywiście te świece są bardzo dużo, przepięknie pachną, kosztują około dziesięć do dwunastu.
A tutaj białe świece euro.
Z takim ciekawym wieczkiem ozdobionym truskawką i rzeczywiście świeca pachnie truskawką i tutaj cytryną i świeca pachnie cytryną.
Ale są duże.
Cena takiej świecy zależy od wielkości. I królestwo serwetek. Serwetki tutaj kosztują około dwóch euro. Cena trzynaście euro. I ozdoby wielkanocne. Bardzo dużo zajączków, wszelkiego rodzaju zający, a mnie podobają się najbardziej te największe zające. Bardzo ciekawy jest ten pan zając. Ponad pięćdziesiąt euro. A tutaj pani zającowa w jajku, też ciekawa. I ta pani zającowa podoba mi się chyba najbardziej z tymi kwiatuszkami.
Witam Was bardzo serdecznie jeszcze raz. Jak widać, nie jestem w pracy, z czego się bardzo, bardzo cieszę, bo już potrzebowałam troszeczkę odpocząć. Pracę miałam tym razem dość ciężką, taką bardzo wymagającą. Niezłą, ale bardzo, bardzo wymagającą. A teraz już mam wolny czas, czas dla siebie, nie pracuję, w końcu dawno skończyłam sześćdziesiąt lat. Mam pomalowane paznokcie na czerwono, z czym, z czym czuję się taką prawdziwą kobietą, chociaż wiadomo, kobietą dojrzałą. I zaraz, jak tylko przyjechałam tutaj, to pomalowałam też, zafarbowałam swoje włosy tą farbą numer siedem. I tak właśnie zastanawiam się, czy jednak już nie są te włosy troszeczkę za ciemne, czy już właściwie nie robi się taką prawdziwą brunetką. Potrzebuję dobrej fryzjerki, ale mam ją w Polsce, dlatego jak tylko pojawię się w Warszawie, to, to na pewno się spotkam z moją fryzjerką, która mi pięknie pomaluje włosy. A teraz jestem tutaj, byłam na zakupach i co kupiłam? Za chwileczkę Wam wszystko pokażę. Po ostatnich zakupach, holu zakupowym, gdzie miałam mnóstwo kupionych kaszmirowych sweterków i wiele z Was nazwało mnie zakupoholiczką. No, jestem zakupoholiczką i wcale się tego nie wstydzę. Jest po prostu jak jest. Lubię zakupy, lubię chodzić po sklepach, sprawia mi to frajdę i przyjemność. Tak samo jak oglądanie dobrych seriali czy czytanie dobrych książek, kryminalnych thrillerów, czy też dobrych romansów. Bardziej niż książek edukacyjnych. A teraz przejdźmy do rzeczy, co, co kupiłam. Widziałyście, byłam w T K Maxie i co stamtąd przytachałam. Zaraz Wam pokażę. Może pierwszą rzeczą będzie biała bluzka. Biała bluzka taka haftowana, sto procent bawełna. Te wykończenia są, wiem, że są zrobione z poliestru, ale tutaj cała bluzeczka jest bawełniana, pod nią trzeba mieć jakiś biały czy beżowy topik i kosztowała dwadzieścia pięć euro. Kupiłam sobie skarpetki. Wiem, że skarpetki to jest nic. Ja po prostu zwrac-, zwr-, zaczęłam zwracać uwagę na jakość skarpetek, dlatego że często kupowałam czy w Aldiku, czy w Penny, czy w Netto, kiedy były promocje i te skarpetki nie kosztowały ileś tam par, nie, nie były zbyt drogie, ale okazało się, że one są, te skarpety były wykonane sto procent poliestru i po prostu tutaj ta gumeczka się tak rozciągnęła, że właściwie założyło się skarpetę I ona tak odstawała. Dwie pary skarpet w ostatniej pracy wyrzuciłam, ponieważ krępowałam się chodzić w ten sposób, że mamy tutaj sneakersa czy tenisówki, a tutaj taką szeroką, odstającą od nogi skarpetę, a tutaj mamy siedemdziesiąt procent bawełny, a resztę są to jaka, jakieś dodatki, ale jest bardzo dużo bawełny. Te skarpety były dosyć drogie, Calvina Kleina w T K Maxie powinny być tańsze i kosztowały siedemnaście euro, szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, sześć par, przecenione z dwudziestu sześciu euro. Ale potrzebuję, więc kupiłam sześć par, to jest dosyć dużo. Co jeszcze? Kupiłam sobie też takie buty, czarne lakierki na takim niewysokim obcasie. Takie buty i taki obcas. Kosztowały te buty dwadzieścia pięć euro. Jeszcze zobaczę, czy je zostawię, czy nie. Wydaje mi się, że są dosyć wygodne, tym bardziej, że ja mam też mm, haluksy, których nie widać zupełnie, ale mimo wszystko są tam takie bardzo bolesne miejsca, gdzie kiedy uwierają mnie, więc ja w tym momencie nie mogę w takich butach chodzić. Więc zobaczę, czy będą pasowały, a jak nie, to po prostu oddam. I co jeszcze? I jeszcze dorwałam czekoladę, oczywiście styl dubajski. Szukałam specjalnie ten lid, lid, Lindt czekoladę, tą właśnie, którą kupiłam ostatnio, bo obiecałam, że zawiozę do, do Polski. Biegałam po Rewę i niestety nigdzie nie ma, chyba będę musiała zamówić online, ale pani pokazała mi inną, że też jest bardzo dobra i zaraz oczywiście Wam pokażę. Znowu dubajska czekolada, tak? Ale lubię próbować dobre rzeczy. Dlaczego nie? Jest to czekolada, ale czekolada biała, biała czekolada i wygląda w ten sposób. Masa pistacjowa w środku. Bardzo dużo jest tej masy pistacjowej. Szkoda tylko, że nie jest to ciemna czekolada. Ale do kawy zawsze można coś takiego sobie zjeść. Kosztowała prawie siedem euro, sześć dziewięćdziesiąt. Takie malutkie opakowanie, sto gram.
sto gramów.
sto gram, kupiona w Rewe. Czy polecam? To już zależy.
Bardzo dziękuję Wam za to, że jesteście, za to, że znajdujecie czas, żeby obejrzeć moje filmiku, filmiki, za to, że jesteście tutaj razem ze mną i razem ze mną próbujemy dubajskiej czekolady, a oglądamy jakieś tam wspólne zakupy. Zachęcamy do dbania o siebie mimo dojrzałego wieku. Zachęcamy do kupowania przepięknych wiosennych kwiatów, które dają cudowną, cudowną energię, że aż, aż chce się żyć. Dziękuję Wam jeszcze raz za Wasze komentarze. A jeszcze jedna z Was pytała mi się o serduszko, które mam tutaj. Serduszko na złotym łańcuszku, które dostałam od mojego męża, które kocham, które uwielbiam, które kiedyś mi zaginęło, ale nie wiem, jak ono się znalazło. A już miałam nowy łańcuszek kupiony. To serduszko było kupione w firmie Apart, polskiej firmie jubiler, jubilerskiej Apart i wiem, że w tej chwili kosztuje około sześćset złotych. Bo chciałam sobie właśnie, kiedy mi to serduszko zginęło, takie serduszko odkupić, tylko że y, była to bardzo wysoka cena, ponad sześćset złotych. Na szczęście się znalazło. Dziękuję Wam jeszcze raz i do następnego filmiku. Pa, pa! Trzymajcie się. Dużo słońca.